Cześć, a więc udajemy się do naszej bazy, tego ziomka. Nie wiem, jak tam się dostaniemy, ale się dostaniemy, obiecuję wam to. Dobra, ja sobie tu skaczę do wody. Pyk. Mam nadzieję, że tu nie ma żadnych piranii. Choć znając moje szczęście, to będzie ich tu w cholerę, dobra. Nie, na razie mamy czystą, przejrzystą wodę. Nawet mi się prawie zrymowało. Czysta, przejrzysta. Dobra. Wyłazimy sobie tutaj. Idziemy na kucaka. I dajemy naszą magiczną dłoń. Ale dajemy tą. Mam nadzieję, że tutaj... O, wejdę. Udało się. Dobra, tam ziomek poszedł, tak więc skradamy się po cichutku w tę stronę. Mam nadzieję, że dobrze. Trochę tu ciemno, ale to może dlatego, że mi słońce świeci, dlatego ja tak widzę. Nie wiem, jak to będzie na nagraniu. Pyk. Pyk. Teraz coraz wyżej. O kurde. A on co tu robi? Dobra, mam nadzieję, że się cofnie i pójdzie sobie. A ja zobaczę od góry, jak to wszystko wygląda. Patrzcie. Oni wszyscy są zaalarmowani. Mam nadzieję, że zaraz im przejdzie. No dobra, temu przechodzi. Temu nie bardzo. Temu już przeszło prawie. Dobra, jednemu przeszło. Drugiemu przeszło, wszystkim... Oj, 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 oj. Kurde, jak to ich polikwidować teraz po cichu? Dobra, ucieknę mu, hahaha. I co ty na to? Kurde, on mnie ciągle widzi. Wsio. Oni już coś podejrzewają. Gdzie on jest? Dobra, poszedł. Noż kurde, przełaź tu. Jak się dostać do tej bazy? Tutaj, dobra. Mam nadzieję, że oni tu nie wejdą.
You're here for
Kurde, ich tu wszystkich w cholerę jest.
job tonight. What's the delay? I am gate-bound, not river-bound.
Kurde, a jak się dostać do góry?
To the tether and is asked not to be disturbed.
A tamten już coś widzi.
Correct. This prisoner is your The bodyguard who will give you
No ich tu dużo nie ma na szczęście, na razie dwóch.
I fear that we've reached the turning point now. Yes. Good luck under a cell.
Dobra, pewnie będą się rozdzielać, tak więc ich powybijam. Dobra, jeden już idzie.
Dobra, tak więc teraz go Oj, oj, oj. Zdałoby się go po cichutku ubić. Cholera jasna, to miało być po cichutku. Zdychaj, szmato. A ich tu już się nazlatywało. I to jeszcze jacyś silniejsi są niż zwykli. Co, już dwóch ich wybiłem? Lol. Ale jestem dobry. Dobra, tak więc po cichutku idziemy sobie dalej. Nie chciałem, żeby tak wyszło. Mówiłem, że skradanie się nie jest moją dobrą stroną. No ale nic. Idziemy sobie na wyższy level. Tylko gdzie tu są schody? Wy mi powiedzcie. O, kolejny.
For the next trial, you must move unseen. Stay in shadow and avoid the light. Cross to the other side of the room without attracting notice.
A tu nawet dwóch. Dobra, jeden polas. A tamten co tak się skrada? Czemu on biegnie? Dobra, po nim. Nie ma tu już nic więcej? Nie ma, mogą go szczury zjeść. Żyćka by mi się przydały, kurde, na gwałt potrzebuję żyć. Tu są. Tak więc nawet sobie już je napełnię i wchodzimy wyżej. Kurde. Jakie zabudowania. Nawet nie wiem, jak tam się dostać, chyba tędyk. Pyk, powolutku do góry. Nikogo tu nie ma? Chyba nikogo. Dostanę się tam? No pewnie, co to dla mnie? Dobra, idziemy.
Master. Forgive me, but we can't seem to stop him.
Wow.
He's crossed secure perimeters almost at will. It's more than possible he's nearby. We failed you, sir.
Kurde, on tam jest.
What are your orders?
Nawet go nie zauważyłem. Patrzcie, dwóch ich tam jest. Trzech, o Boże.
Same. But I suspect it won't matter. I know where he's going.
Przyjdzie do mnie, będzie musiał. Tak, właśnie przyszedłem, nawet się tu czaję.
You'll have to.
Nie wiem, jak ich powybijać po cichu. Ha.
So he's dead.
A więc nie żyje. Bywaj, lordzie regencie, cesarski mistrzu szpiegów. Dobra, oni se powoli idą. Mam nadzieję.
You small, worried man.
Mam chyba poczekać,
You'll never know how many times
aż tu się coś uspokoi. No nawet nie ma co tam wchodzić.
just to put a piece of sharp metal In your eye.
Dobra, on gdzieś idzie.
Someone very dangerous, it seems.
No gadaj szybciej, bo mi się nie chce czekać.
Good riddance to you, sir. So many schemes you had.
Bla, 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 bla. Ruszaj dupę.
How many people did I kill for you? Not make the list.
Nikt. Zwróciłbym ci całe moje honorarium, gdybym mógł.
I'd give back all the coin if I could.
Tak.
No one would have to kill an empress.
Dobra. Cichutko już. Kamiś chce tam podejść i cię zabić. Kurde, tylko nie wiem, jak mam to zrobić. Nie wiem, może tutaj się skradnę? Dobra. Nic nie widziałeś. Teraz go muszę jakoś powolutku zabić, wiecie? Wow. Zobaczył mnie. Zobaczył mnie. A kuku. Drugi też zabity, dobra. Ciekawe, jak teraz mam stąd wyjść po cichu. Jakiś klucz. I teraz jak stąd wyjść? Dajcie mi misję. Wejście do tunelu, tak więc wchodzimy tam po cichu. Z tego co pamiętam, gdzieś tu ziomek był. Wow, również mam nadzieję, że tylko jeden. Ale patrzy się tu, suka. No i po cichutku go likwidujemy. Yo. Tak więc idzie to w miarę sprawnie. O dziwo, nawet mi. Tu mamy wejść. Oj, spadłem, spadłem. Dobra. Kolejny zabity. Więc teraz tutaj się tylko dostać. No, dawaj mi mannę. Gdzież te wejście do tunelu jest? Tutaj, Boże, ja się pewnie zabiję. Idę sobie po cichutku. Również nie wiem, co tu mnie czeka. Na razie nic takiego. Mam nadzieję, że raz, dwa i to opuszczę wszystko. W miarę sprawnie to pójdzie. Kurde, słyszę zombie. Gdzież ten tunel?
Tunel tam jest. Ciekawe, czy otworzę te drzwi. Dobra, mam klucza i uciekamy. Jest, udało się chyba. Mam nadzieję, że to już prawie wszystko. Dobra, naciskamy dowolny klawisz. Teraz gdzie się udajemy? Bo tego to nawet ja nie wiem. Użyj tunelu, dobra. Brama jakaś tam. Brama Ród 100, dobra. Ja sobie chyba teraz zapiszę, wiecie, bo tak znowu będzie kolejne podsumowanie, bo nie chciałbym zginąć i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!